Rynku na konferencji, którą dzisiaj będzie specjalny gość. Właśnie jest z nami pan minister Zbigniew Ziobro, prokurator generalny, jak również pan minister, wiceminister sprawiedliwości pan Marcin Warchoł, jest pani poseł, oczywiście pani Maria Kurowska z nami, jest pan wójt, są tutaj radni powiatowi, pani marszałek przede wszystkim, witam panią Annę Huk. Także oddaję głos panu ministrowi. Bardzo proszę, panie ministrze.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chcieliśmy rozmawiać z przedsiębiorcami na Podkarpaciu o gotówce, bo tendencje w Unii Europejskiej są takie, aby gotówkę likwidować. I taki też projekt został w swoim czasie uchwalony przez polski parlament. Dlatego Solidarna wcześniej Polska złożyła projekt, a dziś przejęła go Suwerenna Polska, bo taka jest nasza nazwa, aby gotówkę bronić. Ten projekt o obronie gotówki, o obronie prawa Polaków do ich wolności, do bezpieczeństwa, do prywatności w obszarze dysponowania finansami jest już po pierwszym czytaniu w Sejmie i mogę z satysfakcją Państwu poinformować, że wszystkie kluby bez wyjątku ten projekt suwerennej Polski poparły. Poparły projekt, który służy obronie prywatności, wolności, bezpieczeństwa, tego, aby nam nikt nigdy nie mógł zablokować dostępu do gotówki, bo zablokuje nasze konto, bo zginie nam karta, bo zabraknie prądu, bo będą jakieś względy techniczne stały temu na przeszkodzie, albo kiedyś władza chciałaby na przykład w ten sposób ograniczać swobodę obywateli, tak jak to miało miejsce na przykład w Kanadzie, gdy protest kierowców ciężarówek zakończył się tym, że tamtejsze władze zablokowały dostęp do gotówki. Dlatego przygotowaliśmy ten projekt i projekt ten wprowadza zasadę, że likwiduje limity, jakie miały być narzucone obywatelom, zwykłym ludziom. W posługiwaniu się gotówki miała być to kwota do 20 tysięcy złotych. A więc taki poważny remont łazienki, kuchni, jeżeli mówiąc zakupie samochodu, nie byłby możliwy bez posługiwania się pieniądzem elektronicznym, bez posługiwania się bankami, kontami, bez ponoszenia dodatkowych opłat też i z tego tytułu siłą rzeczy, które zawsze są związane jednak z takimi transakcjami. To będzie zlikwidowane. Suwerenna Polska wykazuje tutaj skuteczność w forsowaniu rozwiązań, które są, podkreślam, takim symbolem wolności kieszeni Polaków, wolności portfeli Polaków, bo to Polacy powinni mieć wolny wybór, czy chcą decydować, aby opłaty realizować za sprawą kont, karty bankomatowej, czy też za sprawą gotówki. Myślę, że to jest dobra wiadomość dla wszystkich, też dla przedsiębiorców, bo co do przedsiębiorców też te limity Miały być istotnie zmniejszone, pozostaną na aktualnym poziomie. Więcej na ten temat zapewne powie pan minister, pan profesor Warchoł, który jest bezpośrednio autorem tego przedsięwzięcia. Przygotował go wspólnie w porozumieniu z prezesem Narodowego Banku Polskiego, który też popiera to rozwiązanie. Więc jesteśmy bardzo radzi, że mogliśmy stanąć w obronie wolności w tym obszarze Polaków i wszystko na to wskazuje, biorąc pod uwagę to pierwsze głosowanie w Sejmie, że ten projekt skutecznie uda nam się doprowadzić do finału i Polacy będą mieli to prawo dalej gwarantowane. Dziękuję.
Bardzo proszę, pan minister Marcin Warchoł.
100 zł w kieszeni jest więcej warte niż 100 zł na koncie. Banknot pozostanie pieniądzem nawet wtedy, gdy padnie bateria w telefonie, czy braknie prądu, czy zepsuje się bankomat. 100 zł w kieszeni, nawet jeżeli zostanie wydane, zostanie wydane tyle, ile jest warte, bez dodatkowych opłat dla sklepu, dla operatora karty, dla banku, bez dodatkowych haraczy, bez dodatkowych haraczy dla tych, którzy chcieliby nam narzucić dyktat bezgotówkowy. Dyktat bezgotówkowy, Klaus Schwab, to jest państwo totalitarne. Proszę Państwa, to jest dyktowanie nam, co mamy jeść, jak mamy myśleć, jak mamy żyć. Jako suwerenna Polska jesteśmy za wolnością, dlatego bronimy gotówki. Jesteśmy za tym, żeby każdy mógł żyć tak, jak chce, bez narzucania dyktatu, co jeść, czym opalać w piecu, czym jeździć. Gotówka to jest wolność, niezależność, bezpieczeństwo. Pieniądz fizyczny to pieniądz realnie istniejący. Nikt nie powinien być gotówki pozbawiany. Trudeau, lewicowy prezydent Kanady, zablokował dostęp do kont bez wyroku sądowego tylko dlatego, że ktoś inny ośmielił się mieć inne zdanie polityczne niż on. Państwo lewicowo-liberalne to państwo totalitarne, to państwo, w którym narzuca się ludziom właśnie tego typu chore nakazy, dyktaty. Jesteśmy za wolnością. Jako suwerenna Polska bronimy gotówki i będziemy jej bronić. Tak jak pan minister powiedział, te limity w postaci 20 tysięcy w płatnościach przedsiębiorca, osoba fizyczna będą zniesione i 8 tysięcy w relacjach przedsiębiorca-przedsiębiorca również będą zniesione. To jest projekt suwerennej Polski, który w tej chwili jest po pierwszym czytaniu i mam nadzieję, że na najbliższym posiedzeniu Sejmu 14 czerwca on zostanie już uchwalony. Gotówka to wolność, niezależność, bezpieczeństwo. Suwerenna Polska broni gotówki. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu profesorowi. Szanowni Państwo, czy dwa pytania, jeśli są, oczywiście bardzo proszę, dlatego że jeszcze dzisiaj mamy jedno spotkanie przed mszą, która będzie o 12:15 Królowej Polsce w Kościele.
Szymon Ukraiński, Telewizja Polska. Pytanie do pana ministra Ziobry. Jak pan podchodzi do dzisiejszego marszu organizowanego przez opozycję, który już za 40 minut startuje w Warszawie?
Myślę, że wypowiedzi pana Seweryna, pana Frasyniuka i innych gwiazd tego marszu pozwalają Podsumować go jako marsz nienawiści, marsz wulgaryzmów i rynsztokowego komunikowania się z obywatelami, marsz pogardy. To są słowa, które są adekwatne do zachowań, wypowiedzi tych, którzy są ikonami tego marszu. Więc można tylko ubolewać nad tym, że data 4 czerwca będzie kojarzona z tego rodzaju wykwitem kultury, który mieliśmy okazję obserwować i wczoraj, i dziś, i pewnie jeszcze nie jeden tego dowód i świadectwo zobaczymy w czasie samego marszu.
Grzegorz Janiszewski, Radio Rzeszów. Zbliża się koniec czerwca. Co dalej z cłami, tranzytem ukraińskiego zboża przez Polskę?
Polska udziela wielkiej pomocy Ukrainie, jeśli chodzi o pomoc natury uzbrojenia, pomoc humanitarną, też wszelaką inną pomoc, która jest możliwa. Według niemieckiego think tanku, który analizował pomoc wszystkich państw na świecie w stosunku do wielkości PKB, Polska jest liderem. To Niemcy wskazali, że Polska na rzecz Ukrainy przekazała do tej pory najwięcej środków mierzonych pieniądzem w stosunku do wielkości PKB. Ale to nie znaczy, że ta pomoc może być udzielana bez patrzenia na konsekwencje, jakie to będzie powodować dla polskich obywateli. Te konsekwencje, które dotyczą rolników i rolnictwa, stanowią bezpośrednie zagrożenie dla ich egzystencji, a w przyszłości dla egzystencji i bezpieczeństwa żywnościowego Polski. Bo jeżeli upadłyby gospodarstwa rolne, to uderzy to w pierwszej kolejności w rodziny rolników, rzecz jasna, w polską wieś, ale uderzy to też w bezpieczeństwo żywnościowe Polski. Na to żaden roztropny rząd nie może sobie pozwolić. I dlatego też domagamy się jako suwerenna Polska, mając tutaj wsparcie, jak rozumiem, ze strony naszych koalicjantów, by Unia Europejska wydłużyła cła na import do Polski zbóż, kukurydzy i innych produktów rolnych ze strony Ukrainy, właśnie z uwagi na te konsekwencje dla polskiej wsi i dla polskiego rolnictwa. My nie mamy nic przeciwko temu, aby ten eksport był kierowany do takich krajów jak Francja, Niemcy, Hiszpania, które to państwa wiele mówią o pomocy dla Ukrainy, ale niewiele w tej sprawie czynią. I klasycznym tego przykładem był moment, kiedy zostały zniesione cła na produkty rolne z Ukrainy. Miało to się odbywać w ten sposób, że Polska miała być głównie krajem tranzytowym, a okazało się, że ogromna większość tego zboża trafiała do naszego kraju i zalega w polskich magazynach, do których polscy rolnicy nie mogą własnych produktów kierować. Więc jest to też dowód egoizmu bogatych krajów Unii Europejskiej.
które chcą kosztem Polski załatwiać sprawy pomocy dla Ukrainy. Nie możemy się na to zgodzić. Dlatego domagamy się wydłużenia ceł i rozszerzenia ceł na produkty żywnościowe z Ukrainy do Polski, nie mając nic przeciwko, aby inne kraje w myśl solidarności, które nie okazywały tak wiele jak Polska na przestrzeni ostatnich długich miesięcy wojny, zechciały otworzyć w pełni swoje rynki i tą żywność, te produkty rolne przyjmować.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś pytanie jedno?
Ja mam jeszcze jedno pytanie.
Proszę bardzo.
Chciałem zapytać, jak pan minister ocenia fakt, że osoba będąca na emeryturze, prowadząca działalność gospodarczą, płaci drugi raz zdrowotne i którego, że tak powiem, nie może odliczyć od podatku. Płaciło się wcześniej 17%, można było odliczyć zdrowotne od podatku, a w tej chwili niby 12, ale plus 9 zdrowotnego obowiązkowo to jest 21%. De facto obciążenie dla pracującego jest większe niż wcześniej.
Z całą pewnością jest to problem, który pan był uprzejmy postawić, ale panie redaktorze, nie jestem w stanie w tej chwili odpowiedzieć panu na to zagadnienie. Jako minister sprawiedliwości siłą rzeczy nie zajmuję się sprawami stricte podatkowymi, ale zawsze jestem otwarty na zajęcie się tematem, problemem, który sygnalizują mi wyborcy. Ja rozumiem, że pan sygnalizuje pewien problem, który pojawił się po zmianach podatkowych i myślę, że warte są zastanowienia. Proszę popatrzeć, że również ta inicjatywa, o której tu dzisiaj mówimy, czyli zagwarantowanie dostępu Polakom do gotówki, to jest efekt naszej reakcji na zmiany, które zostały wprowadzone w ramach Polskiego Ładu. I my przekonaliśmy naszych koalicjantów z Prawa i Sprawiedliwości, aby od tych zmian odejść. Że te zmiany, które forsuje Unia Europejska, Klaus Schwab, tu wspomniany przez pana ministra, czy też przedstawiciele sektora bankowego, nie są oczekiwane przez ogromną większość Polaków. Że Polacy chcą mieć dostęp do gotówki, chcą mieć możliwość korzystania z gotówki, płacenia za drobne i większe wydatki. I my chcemy, aby Polacy mieli wybór i dlatego przywracamy stan poprzedni, stan miniony. I być może też ten problem, który był pan uprzejmy poruszyć w swoim pytaniu, zasługuje na podobną refleksję.
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za udział w konferencji. Zapraszamy oczywiście 13:15, 13:30 będzie w sali kościelnej duże spotkanie. Również jeśli Państwo mają czas, zapraszamy oczywiście na tę konferencję. Dziękujemy bardzo Państwu. Do zobaczenia. Dziękujemy Panu ministrowi również. Idziemy do biura, czy idziemy do
Pani poseł, czy mogę jedno zdanie? Grzegorz Janiszewski, Radio Rzeszów, Maria Kurowska, poseł Suwerennej Polski. Dzisiaj wyjątkowa rocznica, 34. rocznica częściowo wolnych wyborów.